Damian, szóste zwycięstwo, gratulacje, pokonujemy Toruń 5-1. Jaki jest twój komentarz po tym spotkaniu?
Cieszy na pewno nasza dobra forma i myślę, że zaczyna to wyglądać naprawdę dobrze. Są jeszcze pewne mankamenty, nad którymi musimy popracować, ale myślę, że zmierzamy w dobrą stronę i fajnie, że te zwycięstwa zaczęły przychodzić, no bo gdzieś zaczęliśmy gonić tą czołówkę tabeli i mamy nadzieję, że jeszcze uda nam się przegonić parę drużyn.
Indywidualnie możesz zaimponować skutecznością, 8 punktów w dwóch meczach.
No to jest sport, taki jest hokej. Raz jest lepiej, raz jest gorzej i trzeba brać, co los przyniesie, także w tych dwóch meczach było lepiej. Dlatego tylko się cieszyć i oby tak dalej.
No coraz lepiej chyba wam się też układa współpraca z Tomaszem Urbanem i Tomim Lejwą.
No tak jak mówię, gdzieś jako cała drużyna zaczynamy funkcjonować lepiej i gdzieś trener poskładał, myślę, w końcu te piątki tak, jak to powinno być i to ma odzwierciedlenie na lodzie. A tak jak mówię, jak cała drużyna gra dobrze, to i poszczególne formacje wyglądają dobrze.
Kolejne spotkanie już w piątek w Sosnowcu. No z pewnością łatwo nie będzie, bo Sosnowiec wciąż walczy o awans do fazy play-off.
No dokładnie tak. Zostały 4 mecze do końca sezonu i każdy walczy teraz o miejsce i każdy mecz będzie trudny i do każdego meczu trzeba się przygotować osobno. I co jeszcze powiedzieć mogę? No, Sosnowiec też walczy chyba o tą ósemkę i są tam niedaleko Torunia, dlatego to może być nawet trudniejszy mecz niż taką drużyną z górnej połówki tabeli.